Wymiana żarówki tylnej lampy, tej na klapie w Fordzie Focusie M K. Nie wiem ile. Dobra, ja już tu sobie poradziłem, ale zaraz wam coś pokażę. Wyjąłem tą lampę. Oczywiście Ford jak zwykle w formie. Jest generalnie klapka. Tu z tej strony jest też. Tu już mam wyjętą, ale tu chcę wam pokazać. Dobra, jest klapka. Ją zdjąłem. Tu się odkręca ten element. Wypina się kostkę. I teoretycznie wszystko jest ok. Problem polega na tym, że ta lampa nie chce wyskoczyć. Szarpiemy się. Ja nawet tu rozebrałem te plastiki, już je skręciłem. Ale z jednej strony jest ta śrubka, którą odkręcamy, nakrętkę, tą plastikową. Z drugiej strony jest taki zatrzask. I trzeba po prostu to szarpnąć. Najzwyczajniej w świecie szarpnąć. E, siedzi to bardzo mocno. Widać, to jest jedyna metoda. Także powodzenia.